Nagrywamy w domu kalmarów mojego kolegi na temat naturalnego doświadczenia. Sprawdzę, czy nie ma nikogo. Nikogo w domu Lena. Nikogo nie ma w domu Lena. Chodźmy sprawdzić to samo. Ha, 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 ha. Jesteśmy w domu kałamarnicy Don Memo. Poszukujemy go. Słyszeliście to?
Łazienka, która tu jest!
Badaj to!
Kłócimy się tutaj.
W łazience u Memo. Zaraz zobaczymy, czy tam jest. Chodź, zobaczymy.
Oto jest, oto jest, właśnie robi kupę. Nie przestawaj tego nagrywać, kumplu.
Szedłem, szedłem, szedłem się wysrać, szedłem się wysrać.
Do widzenia.
Wiesz co? Lepiej się zbierz.
Duczenie olbrzymiego.
Do diabła! Kto to był?
A wy dziewczyny, no weź, nie rób mi min, biegnij, biegnij.
Przerwać, przerwać, kolego, przerwać, przerwać! Mama mnie opóźnia, kolego.